Polecam książkę Jean-Baptista Duroselle. Duroselle napisał książkę Wielka Wojna Francuzów, jak widzicie, 1914-1918, czyli chodzi oczywiście o pierwszą wojnę światową. Dla Francuzów to jest oczywiście tak samo jak zresztą dla Brytyjczyków nadal ta Wielka Wojna, ponieważ znacznie więcej przyniosła ofiar i tak dalej. Francuzi stracili w tej wojnie, tracili około 900 ludzi dziennie, czyli co ja mówię, 1 380 000 chyba tysięcy, tyle ofiar było. Niemcy jeszcze trochę więcej, ale Francuzi ponieśli największą daninę krwi i mówi się, że to była ta wojna, w której Francuzi byli najdzielniejsi, chociaż ta wojna była też trochę absurdem, prawda, bo powtarzały się schematy atakujące i tak dalej, zwłaszcza w wykonaniu Brytyjczyków, ale w wykonaniu Francuzów też. Brytyjczycy mieli bardzo silny korpus ekspedycyjny, Belgowie pomogli i w takim małym kawałku swojego kraju się bronili. Potem po II wojnie światowej Francja musiała pomagać Belgom, bo tak byli zniszczeni, ponieważ byli całkowicie zajęci. Natomiast Niemcy zniszczyli wiele rejonów Francji, a później nie chcieli płacić reparacji, bo Anglosasi bardziej się bali komunizmu niż tego, że Niemcy nie będą płacić reparacji. A dla Francuzów to było konkret, no bo były zniszczone te rejony, które Niemcy zajęli przecież na początku. Na początku trzeba było kombinować, manewrować przy Niemcach. Był wyścig, było starcie pod Marną, pomogli trochę Belgowie, bo zatrzymali Niemców na chwilę. Niemcy wzmacniali cały czas prawe skrzydło, czyli cały czas to skrzydło, które idzie nadmorsko. Ono jest potężniejsze. Francuzi muszą uważać, że uniknąć okrążenia. Atakują pod Marną, zatrzymują, tam jest bohaterski zryw taksówek, to tam ludzie znają, że taksówkarze wieźli tysiące, tysiące żołnierzy na linię frontu, że szybko zatkać linię frontu. Potem Niemcy są odrzuceni i tworzy się wyścig ku morzu, kto szybciej wykopie linię okopów i wojna ulega aż do 1917 roku takiej stabilizacji. I ta wojna, no oczywiście jest mniej jest opisane, jak to codziennie wyglądało, to życie w okopach, tego jest mało w tej książce, wbrew temu, co jest napisane w przedmowie. Natomiast jest bardzo fajnie pokazana ta duża strategia i ta duża taktyka też lokalna podczas tej wojny. No i tutaj mamy na przykład obalenie bardzo wielu mitów. Jest obalenie mitów o znaczy obalenie mitów o tym, że Francuzi się cieszyli na tą wojnę, że jakby to było wreszcie się to dzieje, bo ile można żyć w tym klinczu tych imperialnych interesów i tak dalej, że wreszcie tym Niemcom dokopiemy i wrócimy na gwiazdkę sobie do domu. No nie, tak to było, takie zdjęcia są z Paryża, gdzie były siedziby ultranacjonalistycznych organizacji, często imienia generała Boulangera, który był takim wariatem XIX-wiecznym. I te ultranacjonalistyczne paryskie organizacje to były właśnie, tam byli właśnie ci młodzi ludzie, którzy się uśmiechali na wojnę. W małych niektórych miejscowościach się cieszono na wojnę i zwłaszcza tam przy granicy, gdzie Alzacja, Lotaryngia zaraz potem zacharapczone przez Niemców. Natomiast większość Paryżan, większość dużych miast i ogromna większość Paryżan, ogromna większość mieszkańców Bordeaux, Marsylii i tak dalej na wojnę się nie cieszyli, nie cieszyła, a na wsi to było wręcz grobowo przyjęte, a wtedy przecież wieś to ciągle większość Francji. Więc nie, Francuzi się nie cieszyli na pierwszą wojnę światową, jest to bzdura. Prawdopodobnie w odniesieniu do Niemiec też jest to bzdura, ale może mniej. Wiadomo było, że trzeba Niemców, że Niemcy będą kombinować, żeby zaatakować Francuzów, rozgromić, zanim Rosjanie się zmobilizują, więc Niemcy musieli zrobić wszystko, żeby Francuzów sprowokować do walki. I dlatego była różnica zdań, czy Francuzi nie powinni troszeczkę przedłużać tego swojego wejścia do wojny. Właśnie dlatego, żeby Niemcy nie mogli zadać im straszliwych strat, a potem wziąć się za ruskich. I to się w sumie udało. Udało się przedłużyć ten czas i dać Rosjanom trochę czasu. Próbowano później, w późniejszych etapach wojny, trochę koordynować ataki z tym, co robił Brusiłow na wschodzie, ale to tak nie do końca wyszło. Jeżeli chodzi o wkład brytyjski, to on był bardzo duży podczas I wojny światowej, chwała im za to. Natomiast było coś takiego, że no, kiepsko szła ta współpraca. Haig ciągle się kłócił z Joffrem i ta współpraca nie wyglądała dobrze. Potem był Neville, że jak Joffre nie okazał się cudotwórcą, no to w końcu zamieniono go Neville'a, Neville sobie nie radził, a jak Neville sobie nie radził, to później mamy epokę niby Pétaina, ale tak naprawdę Focha. To Foch kończy wojnę, a nie Pétain. I są różne takie legendy, które mają tego Pétaina i wykorzystane były potem przy budowie Vichy. Jakoby by ten Pétain tam wiele wniósł, a to raczej Foch, Ferdynand Foch wnosił, jak uważa Duroselle, i ma prawdopodobnie rację. Bo Foch był rzeczywiście takim człowiekiem, który gdzie tylko się pojawiał, dodawał ludziom energii i tak dalej, a Pétain, jak wiadomo, nie za bardzo. To był człowiek, który niespecjalnie poza takiego poza takiego prowincjonalnego oficera specjalnie się nie wznosił, miał problem z napisaniem własnych książek, dlatego de Gaulle'owi kradł książki i tak dalej, próbował kraść, przywłaszczać sobie jego książki i takie były różne dziwne rzeczy o copyright między nimi, ale to są już po pierwszej wojnie światowej. Francuzi kpili z Niemców, że wprowadzili kartki żywnościowe na samym początku wojny, no ale warto pamiętać, że Francja była dużo bardziej rolniczo, do dzisiaj jest zasobniejsza, więc tutaj było pewne takie naigrawanie się dla naigrawania się. No ale później jest inna tutaj zupełnie kwestia w późniejszych etapie wojny. Także w każdym razie najbardziej ciekawe jest to, że właśnie Francja się nie cieszyła na wybuch I wojny światowej, nikt się nie cieszył jako w swojej masie, żaden naród się nie cieszył na pierwszą wojnę światową, może my i dlatego może w Polsce się bo nas nie było, nie, jako państwowość, może dlatego my wierzymy tak bardzo chętnie, że te narody się tak cieszyły. Może Niemcy trochę się cieszyli, bo liczyli na to, że właśnie po zjednoczeniu Niemiec im ta palma odbiła trochę bardziej. No ale z drugiej strony na przykład Ferdinand Mitterrand, brat tego prezydenta François Mitterranda, historyk właśnie francuski, pisał w Podciętych skrzydłach, czy upadek Hohenzollernów, upadek Habsburgów, Hohenzollernów i Romanowów, mówił, że Wilhelm kombinował jakieś tam ciągle spotkania pokojowe. Tutaj też jest trochę o inicjatywach pokojowych, jak o mały włos by do wojny jednak nie doszło, ale niestety, niestety doszło. Także tak to wyglądało. Także ze wszech miar polecam tą książkę. Jest naprawdę bardzo fajnie zrobiona, jest tak uporządkowane, jest bardzo dobrze uporządkowane to, jak to wszystko przebiegało. Nie będę tutaj za dużo zdradzał, dlatego że z tej książki też korzystam jak najbardziej do mojej historii Francji bez mitów, podobnie jak z książki Forczyka, którą przed chwilą omawiałem. Jeszcze jedną książkę mam dla Was, jeżeli chodzi o audycje, dzisiejsze filmy, także jeszcze stay tuned na chwilę. Także à tout à l'heure.